Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Paweł Jóźwiak po konferencji prasowej przed galą FEN 34 w wyjątkowych okolicznościach, bo po pierwsze FEN organizuje konferencję w niedzielę, a więc to chyba pierwszy raz w historii, a po drugie, no przed galą mieszaną, a więc mamy cztery starcia freakowe. Od czego chciałabym zacząć, Paweł? To po pierwsze, jak ty się znajdujesz w tym anturażu?
To <laughs> nie jest to dla mnie nowość, no ale to nic, to trzeba iść z duchem czasu, trzeba się troszeczkę przebranżowić, tak? Ja myślę, że potrafię się odnaleźć w każdym towarzystwie, w każdej sytuacji, także staram się dostosować do tego, co się tutaj dzieje na tej karcie walk.
No dzisiaj było takich sytuacji parę, w których ja się poczułam trochę nie na miejscu. Na przykład podczas tego, jak jeden z waszych prowadzących, nie Kuba, tylko ten drugi pan, który jakby zajmował się tą częścią bardziej freakową, poprosił, Paweł, okej, poprosił o brawa nie dla sportowych zawodników, tylko dla jakiegoś freaka. Ja cię chciałam zapytać, ponieważ my przez bardzo długi czas dzieliliśmy ten sam pogląd na temat freaków, czy ciebie serce nie zabolało w tym momencie?
No słuchajcie, serce mnie boli, no ale show must go on. Właśnie tutaj w tym miejscu zrobiłem sportową galę, na której bardzo się zawiodłem, jeśli chodzi o sprzedaż i powiedziałem sobie, nigdy więcej nie będę tak ciężko zapieprzał dla tego sportu, żeby sprzedawać tak marny pay-per-view. Dlatego teraz wywróciliśmy wszystko do góry nogami i do tego sportu, który nadal bardzo szanujemy i na który zawsze będziemy stawiać, dołożyliśmy trochę cyrku. No niestety czasy są jakie są, rządzi teraz internet, liczą się lajki, wyświetlenia i to była jedyna droga. Jak chcemy dalej utrzymać fen na dobrym poziomie, to chcemy sprzedawać dużo subskrypcji, żeby inwestować w jeszcze lepsze nazwiska, w jeszcze lepszych sportowców, a to jest jedyna droga. Nasza cierpliwość się skończyła patrzeć i oblizywać się, jak inni na cyrk sprzedają setki tysięcy pay-per-view, a my sprzedajemy jakieś ochłapy.
Czemu aż cztery walki freakowe?
No bo stwierdziliśmy aż tak, że musimy to pociągnąć, bo my potrzebujemy dużo sprzedaży, a jedna bądź dwie walki by nic tutaj nie dało, dlatego dołożyliśmy aż 4 zestawienia freakowe. Uczymy się dopiero tego rynku, ale my jesteśmy tacy, że jak się zaweźmiemy, to uwierzcie mi, a szczególnie ja za pół roku już będę ekspertem od tego świata internetu, od świata freaków, będę wiedział o nich wszystko. Tak, ale to swoisty eksperyment. Ale mam nadzieję, że zakończy się powodzeniem. Widzę już po ruchu w sieci, po zainteresowaniu, że jest to dużo lepiej niż było dotychczas z galami czysto sportowymi, także liczę na to, że fani i miłośnicy sportu nam to wybaczą, bo robimy to dla dobra sportu przede wszystkim, a przy okazji pozyskamy nowych kibiców, którzy nie do końca interesują się naszym kochanym sportem, ale mają swoich bohaterów z internetu i ten cały show i właśnie takie konflikty i tak dalej, że ich to zainteresuje i już wykupią subskrypcję.
Mówiąc o show, no to nie mogę pominąć tematu Mirosława Oknińskiego, który Najpierw wjechał dzisiaj na scenę z sejfem, potem uciął świni ucho, obdarował tym uchem, czy w zasadzie świnią na początku, tak, Łukasza Borowskiego. Potem rozbił szklankę, mówiąc o tym, że jest pusta i tak pęknie szczęka i tak dalej, i tak dalej. Czy jakby zrobił dużo zamieszania, no ale do tego już nas przyzwyczaił, natomiast nie...
Mirek to jest Mirek. Ja wiedziałem, że Mirek się pojawi na konferencji, bo mnie prosił, czy może dostać troszeczkę czasu antenowego na live. Ja mówię, że owszem, tak, ale nie wiedziałem, jakie szalone pomysły ma Mirek, a Mirek jest nieobliczalny. No także, no co, no takie czasy są, no. Ludzie chcą oglądać coś takiego i Mirek im to daje.
No ale trochę nas zaskoczył podczas swojego drugiego wejścia jakby na antenę, czyli wtedy, kiedy przeciwstawił się zmianie przeciwnika dla Frika, którego prowadzi od miesiąca.
No bo Mirek o tym nie wiedział, rzeczywiście się zdenerwował, bo Epic czy Chmiel trenuje u Mirka, ale to rzeczywiście była taka sytuacja, to wszystko się rozegrało 5 minut przed konferencją prasową, bo z państwem, z Moreńskimi dogadaliśmy się w ostatniej chwili, dosłownie za 5:20 podpisaliśmy kontrakt, za 3:20 powiedziałem Frostowi, że jednak jest zastępstwo i że możemy już powiedzieć o tej jego kontuzji, także to wszystko było last minute, no nie zdążyłem podbiec do Mirka, bo już spóźniłem się na konferencję.
Jasne. A miałeś już okazję zamienić kilka słów z trenerem po tej...
Na szybko się rozmawialiśmy, Mirek już ochłonął i mówi, okej, Paweł, wiem jak jest, także spokojnie.
Skóry nie zabrał, została u ciebie. Twoja własna w sensie.
Skóra jest. Tak. Skóra jest jeszcze na mnie, ja tanio skóry nie sprzedam, tak jak Pudzian, także wszystko jest pod kontrolą.
Paweł, no dobrze, no to porozmawiajmy w takim razie o tym, co mnie interesuje na Fenie najbardziej i naszych widzów również, a więc o zestawieniach sportowych. Zaczynając zupełnie od dołu strony, Miklasz Piwowarski. Z jednej strony zawodnik bardzo młody, ale ambitny, z drugiej zawodnik, który również jest u początku swojej kariery, no ale jednak doświadczenie ma dużo większe. Czyli to był pomysł na to zestawienie i czy to była jakby taka pierwsza opcja, która przyszła wam do głowy?
To mój zespół podsunął mi to zestawienie, sugerowali mi, że tutaj będzie zła krew, będą emocje. No niestety nie tak to się potoczyło, jak chcieliśmy. Tutaj jest obustronny szacunek. Kacper troszeczkę się zmienił, wydoroślał, dojrzał. Liczę na to, że zrewanżuje się dobrym pojedynkiem w klatce i pokaże, że zrobił postępy i że to, że okiełznał tą głowę na konferencjach i w wywiadach, to też się przełoży na jego opanowanie w walce. Tutaj faworytem zdecydowanym jest Piwowarski, jako bardziej doświadczony przede wszystkim grappler. No ale Miklasz jest młody, byłem na jego ostatniej walce na gołe pięści, widziałem, że zrobił olbrzymie postępy. Jeśli tylko rozegra to w stójce, a nie da się sprowadzić do parteru zbyt szybko, to ma szansę sprawić niespodziankę.
Szakalowa Sandora. Sandora taka postać trochę bardziej medialna też powiedziałabym i bardziej taka internetowa, no ale jednak z zawodowym zapleczem. No a Ekaterina Szakalowa, dziewczyna, która zrobiła furora już na polskim rynku tymi dwiema walkami, które stoczyła. Mnie nie interesuje sam pomysł na walkę, ale bardziej sytuacja kontraktowa Ekateriny, bo z tego co wiem, to ona dalej jest zawodniczką Babilonu.
Nie, nie, to jest nasza zawodniczka, Mamy z nią dłuższy kontrakt, a mamy taką dżentelmeńską umowę, ponieważ z Federacją Babilon współpracujemy, to jest umowa, jest efektem współpracy, także nie będziemy robić problemów. Ona na pewno na Babilonie, jeśli będzie jakiś dobry pomysł na walkę ze strony Tomka bądź Przemka, na pewno się tam jeszcze pojawi, nie będziemy tego blokować. Także to jest nasza zawodniczka, aczkolwiek zawalczy jeszcze na pewno na Babilonie, bo takie tam dała słowo, a my to szanujemy, bo to jest federacja, z którą współpracujemy, którą również szanujemy.
Jasne. Wspomagam się tutaj listą i też będę chciała cię o jedną rzecz związaną z tą listą walk na koniec zapytać. Łukasz Charzewski, Damian Lapilus. Damian Lapilus.
Uważam, że to jest bardzo ciekawe sportowe zestawienie. Być może zapomnieliśmy dzisiaj w tym całym szale freaków na tej konferencji prasowej, nikt mnie o to nie zapytał, być może dlatego, że tych zawodników to nie było. Łukasz Charzewski to jest zawodnik po Mateuszu Rębeckim najlepszy w kategorii lekkiej w Fenie i zdecydowanie w przyszłości, jeśli Mateusz nie pójdzie do UFC, on skrzyżuje z nim rękawice. To jest odpowiednia poprzeczka na ten moment, w którym on jest teraz w karierze. Zdecydowanie najtrudniejszy rywal dla niego, z takim jeszcze się nie mierzył, także jeśli pokona Lapillusa, to znaczy, że jest już gotowy na walkę z Mateuszem Rębeckim.
A czy możesz mi powiedzieć, czy macie już jakby na stałe, więc na dłużej zakontraktowanych obu braci Lapillusów, czy to jest tak, że z Damienem to jest tylko na jeden raz?
Nie, mamy jednego i drugiego na dłużej. Szkoda, że Tyler wypadł, no niestety miał kontuzję, miał walczyć z Jonasem Magardem, no ale doszedł tutaj Franz Lambo, także również ciekawe zestawienie. A jeśli chodzi o Tylora, to na pewno na jednej z kolejnych gal go zobaczymy. No będziemy mieszać zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, tak? Na pewno na galach w otwartej telewizji będzie czysty sport, ale jeśli będą gale w pay-per-view, to będziemy ten sport mieszać z show, no bo to się sprzedaje.
Okej. Szymon Dusza versus Cezary Oleksiejczuk. No takie zestawienie, powiem ci, że jak usłyszałam, to mam ciary, nie? Mówię, kurde, to są właśnie takie zestawienia, dla których ja chcę fen oglądać. Czyj to był pomysł? Kto wyszedł z taką inicjatywą?
No generalnie mój, tak? Ja jestem matchmakerem Fenu i jak zobaczyłem, w jak efektowny sposób przywitał się z naszą organizacją Czarek Oleksiejczuk, to od razu przyszło mi na myśl, żeby go skonfrontować z Szymonem Duszą, bo wiedziałem, że to będzie bardzo widowiskowy pojedynek dwóch mega zawodników, dwóch fajnych strikerów walczących bardzo widowiskowo, także fajerwerki w tym boju są gwarantowane.
A nie masz obaw, że możesz trochę spalić nowego, fajnego zawodnika? No bo jeżeli przyjdzie porażka dla Cezarego, to co wtedy?
Trudno. Mirek Okniński wie, co robi, jeśli powiedział, że jest gotowy na Szymona Duszę, to znaczy, że jest gotowy, aczkolwiek Szymona nie można lekceważyć, bo on jest mega mocny, znokautował Pietrzaka, że się raz poślizgnął z Kacprem Koziorzębskim, w żaden sposób go nie można skreślać, ale my chcemy mieć tutaj zdecydowanego faworyta w tej kategorii 7-7, takiego lidera, naszą nową gwiazdę, tym bardziej, że Robert Bryczek ostatnio przegrał i prawdopodobnie będzie zmieniał kategorię na średnią, także to jest oficjalny eliminator o pas kategorii półśredniej.
Paweł, jak ty się zapatrujesz na takie sytuacje, kiedy twój mistrz na przykład przegrywa w innej organizacji i co wtedy na przykład dzieje się z pasem? No bo wielokrotnie dawaliście jednak szansę, tak, że mistrz jednak dalej sobie tego pasa mógł bronić. No ale po takiej przegranej są takie opinie niektórych fanów, że w zasadzie powinien także utracić pas po przegranej w oktagonie, powinien utracić pas w Fenie.
No generalnie tak powinno być, tak? Ja uważam, że skoro zawodnikowi dajemy zgodę na walkę poza organizacją, on idzie na to ryzyko i przegrywa, Powinien pas tracić, ale żeby tak zrobić, trzeba być konsekwentnym. Skoro przegrał Oli Thompson przez knockout, nie zabraliśmy mu pasa, to Bryczkowi teraz też nie możemy zabrać. Dlatego dajmy sobie jeszcze, jesteśmy stosunkowo młodą organizacją, czas, żeby tak jeszcze nie robić, ale myślę, że już od kolejnego razu, kiedy będziemy mieli nowych mistrzów, jednak będziemy trzymać tej zasady, bo tak to jednak powinno wyglądać.
Wspaniale, że wspomniałeś o Olim Thompsonie, bo to jest jedna z osób, o której chciałam cię zapytać. Wczoraj miałam przyjemność rozmawiać z Szymonem Bajorem i Szymon wspomniał w wywiadzie o tym, że miał walczyć z Olim na tej najbliższej gali, no ale niestety Oliemu wypadła jakaś kontuzja i tam chyba nawet dosyć poważna operacja była. Czy ty jesteś zdecydowany na to, żeby dać komuś po drodze, kogoś Szymonowi, czy raczej będziesz chciał doprowadzić do tego rewanżu, ale po prostu później w ciągu roku?
Znaczy Szymon ma u nas zagwarantowane dwie walki w ciągu roku. Walczył już tutaj na wiosnę i tutaj automatycznie wypada, że drugą walkę powinien toczyć na jesieni i wtedy, jeśli się wykuruje Oli, to zrobimy tą walkę. Jeśli to by się przedłużało, no to zrobimy jakiś tymczasowy pas, coś w tym stylu.
Okej. No dobrze, no i dochodzimy do walki freakowej, która jest trzecia od góry na karcie. Czy to jest już potwierdzona kolejność, czy raczej wszystkie freaki będą walczyły u dołu karty?
Słuchajcie, w świecie freaków, tak jak dzisiejsza konferencja pokazała, do ostatniej chwili nic nie jest pewne i to się wszystko może zmienić. Na razie jest jak jest, ale do gali jeszcze mamy całe 5 dni, to może jeszcze się wiele zmienić. Także nie chcę składać tu żadnych deklaracji.
Dobra, to komu i ile trzeba zapłacić, żeby spadła koleżanka na dół?
No nie wiem, nie jesteśmy tani.
<laughs> Tak sobie wyobrażam. Dobrze, no Jonas Magard, który będzie walczył z naprawdę godnym zastępstwem za Lapilusa, który wypadł z powodu kontuzji, czyli z Mlambo. Ja chciałam cię zapytać o to, co to za rodzaj kontuzji u Taylora i czy to jest coś poważnego, co go wyklucza na dłużej z walki.
<laughs> Nie, to nie było aż tak bardzo poważne. Mógłby walczyć, aczkolwiek jest to taka kontuzja, że nie mógłby walczyć na 100%, czyli tutaj odpadali rywale z górnej półki, tak jak Franz Lambo na przykład, czy Jonas Magard, ponieważ ja nie chciałem tutaj robić półśrodków i jakichś walk, że tak powiem, na pół gwizdka, no to stwierdziliśmy, że lepiej to przełożyć na kolejną galę. On na pewno się wykuruje i da dobrą walkę i zestawimy go z mega rywalem. Mam nadzieję, że ze zwycięzcą pojedynku Mlambo versus Magard.
A co było szybciej? Magard zaakceptował walkę z Taylorem, czy Taylor się skontuzjował?
A co było pierwsze, jajko czy kura?
<laughs> No nie, no tu jest jednak prościej.
Zostawmy to jak jest, zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
A myślisz, że Magard będzie miał tym razem odwagę, żeby jednak podjąć rękawicę z Taylorem?
Myślę, że sama zadasz mu te pytanie, już niebawem się tutaj pojawi, także przed galą na pewno go przemaglujecie ostro.
A z przyjemnością. Z przyjemnością. Paweł, ostatnie pytanie. Borowski, Trybała. No w zasadzie walka z historią, a więc coś, co się nadaje na main event.
Nie walka z historią, no dokładnie, dlatego chcieliśmy zrobić ten main event z historią. Jest to walka sportowa, wiadomo, że sportowo są walki na wyższym poziomie na tej karcie walk, ale żadna nie ma takiej historii, żadna nie ma takiej adrenaliny, takich emocji, nienawiści, jadu i wszystkiego, dlatego to jest main event, bo main event musi po prostu zażreć.
Ja rozmawiałam dzisiaj z Łukaszem i Łukasz powiedział, że jest jedna rzecz, której żałuje na przestrzeni tych wszystkich wymian medialnych, to jest ten komentarz na temat żony Pawła. Czy ty widziałeś ten komentarz?
Nie, no nie widziałem, nie? Ale coś tam słyszałem, że coś tam jej dokuczył.
No, poleciał obelżywie mocno, bo nazwał żonę Trypsona szlaufem.
No to trochę przesadził, no słuchajcie, no można się nienawidzić i tak dalej, ale dzieci i rodziny się nie rusza, no ale to co, no nie chciałbym go bronić, ale wiem, że wcześniej też Eliza tam mu trochę dokuczała, go wyzywała, no ale nie powinno tak być, jednak są sportowcy, mogą coś do siebie mieć, nie lubić się, nienawidzić, no ale jednak nie powinno się ubliżać najbliższym.
Jasne. Czego boisz się?
Zresztą taka była między nimi przed walką, że oni się nie lubili i sami powiedzieli, że możemy się wyzywać, nienawidzić, dokuczać, ale żony i rodziny nie ruszamy. To widocznie ktoś to głowę złamał i poszło to zbyt daleko. No.
Czego boisz się najbardziej przed tą galą?
Ostatnio Borowski urwał Trypsonowi ucho. Teraz boję się, żeby jakaś głowa nie została urwana w klatce.
Jasne. Serdecznie Ci dziękuję, Paweł, za rozmowę. Widzimy się pewnie jeszcze podczas ceremonii ważenia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.
Dzięki.